Wyrwałem pierwszy i oczywiście zapomniałem kamery. No i jak, Ślęży nie nagrać? Dawajcie ze mną, lecę. Szlak dość trudny, wybraliśmy się na zdobycie wielkich gór, atakujemy, pokażę wam tą dość trudną.
Kopnął w zbocze Raduni swoim czarcim kopytem, że ziemia usunęła się, tworząc przełęcz.
Słuchamy czytanki, ale nie, nie mam na to czasu, lecimy dalej. Z tego co widzę, Andrzej jednak wybrał, nie wiem jaki, zobaczymy co tam było napisane na tabliczce, bo chyba ten niebieski był dość ciężki, ten wydaje się mniej ciężki. A jak widzicie, tutaj mijam pierwszy pit stop, taką kurde jaskinię, gawrę niedźwiedzia. O, nawet z pieskami sobie łażą. Ale my idziemy dalej, bo tak naprawdę po trzydziestu minutach jeszcze nie potrzebujemy odpoczynku i ładujemy z Andrzejem. Fiku miku i oczywiście dotarliśmy do pomniku, bo się chciał powiedzieć, a dotarliśmy do kościółka. Idziemy na wieżę widokową. Puścimy tam dronika, bo tutaj jest park krajobrazowy, także można. I idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Zobaczcie, jak tu pięknie. Z drona będzie wyglądało to petarda. Tutaj Jezusik się zastanawia, czy można, ale można. Powiem wam tak, za pięć złotych mega akcja, bo zobaczcie, można widzieć, zobaczyć kościółek z lotu drona. Można zejść tam do piwnicy, gdzie na pewno pójdę i wam to pokażę. Nie spodziewałem się czegoś takiego. I ładujemy się na górę, na dzwonnicę. O, jak ja lubię takie widoki. Huu, petarda. Ja w oknie. Widok, powiem wam szczerze, petarda. Mało ludzi. Piękne jeziorko w oddali. Tam piękne chmurki. Powiem wam szczerze, że jak w Górach Świętokrzyskich niemalże. Na klasztorze świętym. Ale jednak inaczej, także warto tutaj się wybrać. Zobaczyć, jak tutaj to wszystko wygląda.
Podnoszę się,
Żeby zobaczyć więcej i to jak najprędzej.
zaczynam biec, Żyję,
Żeby zobaczyć więcej w coraz szybszym tempie.
moje serce bije. Podnoszę się,
Żeby zobaczyć więcej i to jak najprędzej.
zaczynam biec, Żyję,
Żeby zobaczyć więcej.
Moje serce bije.
Twoje serce bije.
Każdego dnia podnoszę się, po czym upadam. Popełniam błędy, sam za nie odpowiadam. Szukam znaczenia swoich własnych decyzji. Biegnę, ale po co mi ten wyścig? Czasami mówią nam, mieliście farta, nie znacie się na żartach. Odwróci się karta, ej, mieliście swoje pięć minut szczęścia. Ja to zamienię na lat dwadzieścia czasem.
Jak widzicie, wieżę już mam zaliczoną, więc wchodzimy do podziemi. Są jacyś rycerze. W kościele rycerze? Zobaczcie, jak tu zimno. Wow! Nie, no piękna sprawa. Zobaczcie. O! Wow. Fajnie. I Jezusik, kurde. Dzięki Jezusikowi w ogóle tu jestem na tej ziemi. I zobaczcie, jak mi, co mi pięknego zgotował. Żyjcie z Jezusikiem w zgodzie, naprawdę. Nie namawiam, ale też nie odradzam. I tak to wygląda. Andrzej mówi, na górze zrobimy sobie jakieś ognisko. Ja mówię, jakie ognisko? Myślałem, że on sobie żartuje, ale nie wiedziałem, że to jest park krajobrazowy. I zobaczcie, górka tak samo ładna jak w parkach narodowych, a można wszystko, latać dronem, sobie zjeść kiełbaskę. Piękna sprawa. Jak widzicie, jest też budka dla stemplujących, proszę bardzo. Gdzie walisz? Na ręku walisz czy gdzie? Wal pieczątkę, na rękę, wal. Dawaj, przystempluj mnie.
Pięknie.
Aj, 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 aj. No i już wiadomo, że byłem. <laughs> Jak wiele dzieciom trzeba do radości, niewiele. Piękna ta wieża, byłem tam.
Kurde, kiedyś leci
Ciężko ogarnąć, co to jest, powiem wam szczerze, aczkolwiek jak to tam się mówi, pokorne ciele się, to chyba nie jest akurat to. Ale lecimy na kolejną wieżę, już darmową, widokową. Podobno sto metrów, wstęp wolny. No to co nie skorzystać, jak już jesteśmy. Obchodzimy ten wspaniały kościółek i idziemy. Przypomniało mi się, to chyba była Wilczyca, albo może bardziej to była Niedźwiedzica z tego kamienia, aczkolwiek jest tutaj. Jakby to odwrócić, to może i gorylica, także atakujemy na wieżę. Stąd ten kościółek się wydaje taki malutki, a zobaczcie, jaka muzyka, song ptaszków.
Przepraszam.
Już nas załatwili. Nigdy się nie zgadzamy, tak? Mówimy nie, my też schodzimy. A gdzie ty masz plecak?
Zostawiłam tam, jak chcesz, zostaw sobie tam.
Nie, ja tam mam drona, przecież wchodzimy z dronem. Ładuj się, zobaczymy jak spadniesz, to będzie ciekawe nagranie. Ale nie staraj się, bo ja z dronem.
No właśnie.
Kur. Cyk. Cyk. Ja jestem szczupaczek, to zawsze wejdę. I cyk. Mam nadzieję, że tam więcej miejsca, żeby dronika puścić. Na szczęście trafiły mi się dziewczyny, które nie robią zdjęć. Wiecie, pierwszy wyjazd, nigdy, zawsze to instagramerki. A tym razem nie, zero zdjęć, zero telefonów. Nie to co ja, wszystko muszę kamerować.
A zaraz tobie też zrobię. O, pięknie.
Powiem wam szczerze, że tu tak mało miejsca, że ciężko puścić drona. Dlatego muszę zejść na chwilę na dół, puścić go w górę i za chwilę tu wrócę. Dobrze, żeby nie schodzić tym samym, to schodzę niebieskim i faktycznie już widzę, że niebieski od żółtego się różni tym, że nie idziesz jak stary pierdziel taką drogą, tylko jednak są jakieś schodki. Ktoś już zaawansowany jak pani może wchodzić, tak? Ale młodzi nie idźcie tędy, bo będzie ciężko. Jak się idzie ciężko? Jak ciężko? No przecież już jesteście pod wieżą. Jeszcze dwa kroki i na wieżę wchodzicie. Super trasy wybraliście, bo żółta to jest dla starych pierdzieli. Pewno rodzice poszli żółtą. Czy nie?
Nie.
Idą z wami. O, tata kawał chłopa, to se narobił chłopina. Mógł żółtą normalnie z wózkiem iść. To ładnie.
Mamy zamiar żółtą wracać.
A, <laughs> to ja na odwrót poszedłem. Powiem wam, że ten niebieski bardzo przyjemny. Przede wszystkim dlatego, że nie ma ludzi. I jak jest kawałek płaskiego, to można sobie, jak to się mówi, pogalopować.
Nie, no powiem wam szczerze, że ten niebieski faktycznie przyzwoity, bo jest troszkę w górę, troszkę w dół. Nie ma tak... Tutaj szlak. E, nie ma tak jak tam na tym żółtym, że idziesz tak beznadziejnie, tylko elegancko. Lepiej tu, po co macie tam spać, jak, jak tu wychodzicie i macie szlak. Tu. Tak. <clears throat> Elegancko. I teraz ja się pomyliłem, gdzie mam iść. A, tutaj jest niebieski. Dobra, lecimy dalej. I cyk. Nie wiem, co moja kompania, bo jak się spóźni, to będą na mnie wkurzeni, ale... Bo nie wiem, jak z tym niebieskim, aczkolwiek powiem wam szczerze, po pierwsze jest fajniejszy, taki atrakcyjny dla kogoś, kto lubi chodzić po górach, jak widzicie. To dwa, jest w ogóle nieuczęszczany. Parę osób przejdzie, nie tak jak żółtym Morskie Oko. <clears throat> Kurczę, taki byłem cwaniak, a sam pochrzaniłem chyba szlaki i idę już poza szlakiem. Także, kurde, takie nie było do końca intuicyjne. Widzę tam, że jest, ale to tutaj na drzewach nie widzę nic. Ale dobra, damy radę. Ale trzeba uważać. Tara. I cyk. O, widzieliście? Prawie bym leżał, ale prawie. Tak się kończy latanie poza szlakami. Jak widzicie, delikatnie tam się coś omsknąłem, dotknąłem kamyczka, kamyczek w miarę ostry. Aj, lecimy. No i dobra, jak pójdziesz niebieskim i skręcisz w odpowiednim miejscu, to jesteś tu i można sobie pobiegać z panią elegancko. Cyk, cyk. Tutaj w ogóle bardzo dużo biegaczy, niby Sobótka półmaraton, a, a naprawdę biegaczy jest multum. <clears throat> Powiem szczerze, że też kiedyś biegałem i pani mnie zachęciła, także już sobie zbiegnę, trudno. Bu! <laughs> Haha, gdzie Andrzej?
Ty jesteś, Boże.
O Jezus. Zobaczcie. I on mi mówi, że on to robi dla przyjemności, że on nic na tych wyjazdach nie zarabia. A zobaczcie, na jaką kawę go stać. On mówi, że, <laughs> on mówi, że dokłada do tego. Ja już mu uwierzyłem, że on tylko robi te wyjazdy dla mnie, bo faktycznie cena, mega niska cenka.